To jest kontynuacja odcinka. Witam się aż milion trzysta tysięcy razy. <clears throat> Chrypę mam. Nie przejmujcie się tym, nie przejmujcie się tym, dlaczego jest tak ciemno. Więc, po, więc od razu do odcinka, ale najpierw intro. To Fredek otruł teren. Witam, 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 witam. Witam, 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 witam. Elo, elo. Witam, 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 witam. O kurde, latarka. O, nie, nie chcę. Witam, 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 witam. Kiedy ludzie zostali zniszczeni. Witam, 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 witam. Witam, witam. Witam, witam, witam. Witam, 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 witam. No więc to już by było na tyle. Mówi, powie, skończyła się ta seria, tak? Było, była naj, to, to była chyba najkrótsza seria świata. Chyba że ktoś, no chyba że jeszcze jakiś youtuber zapowiedział serię, ale następnie odmówił i to tak wyglądało, że no. Ale moja seria była bardzo krótka. Już się przywitaliśmy te milion trzysta tysięcy razy i do widzenia.